Cześć, z tej strony Dawid. W dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o tym, jak sprawdzić tokenomię projektu kryptowalutowego od A do Z. Na samym końcu odcinka będzie konkurs, który jest banalny. Do wygrania będzie mój e-book, który również przedstawia informacje, w jaki sposób sprawdzić tokenomię. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, zostańcie do końca, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zaczynamy. Jeżeli chodzi o sam fakt, czym jest tokenomia. Tokenomia jest to połączenie dwóch słów, token i ekonomia, czyli ekonomia tokena w danym projekcie kryptowalutowym. Tokenomia mówi nam o tym, ile tokenów maksymalnie może być w obiegu, ile jest ich aktualnie, czy tokeny będą się pojawiać, czy mogą być palone, czyli czy mogą znikać, jaka jest inflacja tokenów, jaka jest ich użyteczność. I jest to bardzo ważne podczas researchu, aby sprawdzić tokenomię, ponieważ to daje nam informację, czy dany token, dany coin ma szansę do wzrostu, ma jakiś potencjał, bo nawet jeżeli rozwiązuje mega duży problem, ma super marketing, ale tokenomia jest taka, że inflacja jest bardzo wysoka i w ciągu dnia pojawia się bardzo dużo nowych tokenów, to może to doprowadzić do spadku ceny tokena bądź coina i tak naprawdę nigdy na nim nie zarobimy, nawet jak jest to mega super rozwiązanie na blockchainie. I żeby dobrze zweryfikować taką tokenomię, musimy sobie podzielić nasz research na kilka działów. Ja podzieliłem swój research na takie cztery etapy i po pierwsze sprawdzam, jaka jest użyteczność tokena, czyli po co on w ogóle powstał, dlaczego ktoś chciałby kupić taki token. Drugie jest to podaż tokena, czyli ilość tokenów, jaka jest w obiegu, jaka może być, jaka jest inflacja tokenów i czy tokeny mogą znikać, czyli być palone. Jaka jest alokacja tokenów, czyli czy tokeny były na początku komuś rozdane, na przykład zespołowi, wczesnym inwestorom, zostawione w skarbcu, czy może było tak jak w Bitcoinie, że był fair launch, czyli aby być posiadaczem tokena, każdy na początku musiał go wykopać, a potem dopiero gdy ktoś, kto wykopał token, zdecydował się na sprzedanie go na rynku, inni mogli kupować te tokeny na giełdzie. Kolejnym ważnym aspektem jest dystrybucja tokenów, czyli w jaki sposób te tokeny będą krążyć w ekosystemie. Czy walidatorzy albo górnicy będą otrzymywać te tokeny za potwierdzenie transakcji, jakie są opłaty transakcyjne, czy wcześniej inwestorzy od razu otrzymali token, czy może jest tak zwany okres klifu, czyli jakiś czas, po którym te tokeny zostaną wydane wczesnym inwestorom, Czy ci inwestorzy od razu otrzymają te tokeny, czy może partiami będą otrzymywać te tokeny. Dodatkowo trzeba sprawdzić, czy w tokenomii nie zostały zaimplementowane jakieś dodatkowe mechanizmy, na przykład ekosystem może być uprawniony do mintowania nowych tokenów, czyli ich wytwarzania z powietrza, jeżeli zostaną spełnione jakieś warunki. Jeżeli tak, to jakie? Czy jest coś takiego jak skarbiec tokenów? Czy być może sam protokół dzieli się zyskiem wygenerowanym albo w jakiś sposób wynagradza posiadaczy tokenów bądź coinów. Wszystko musimy sprawdzić. Zatem jak widzicie, tokenomia nie jest czymś prostym, czymś banalnym, czymś, co jest łatwo weryfikowalne, ponieważ każdy zespół tak naprawdę może stworzyć nowy mechanizm i wdrożyć go do swojego blockchaina, do tokenomii, przez co tak naprawdę z każdym nowym projektem, z każdym nowym blockchainem możemy musieć nauczyć się sprawdzić, jak działa inny system przepływu tokenów w nowym projekcie. Jest to jednocześnie bardzo ciekawe, ale z drugiej strony bardzo trudne. Mogą czyhać na nas pułapki, ponieważ nie znaliśmy czegoś wcześniej, musimy się zawsze doedukować, jeżeli czegoś nie rozumiemy. I właśnie dlatego na tym kanale będziemy przedstawiać sobie różne mechanizmy na różnych przykładach. Dlatego w następnych filmach będziemy dokładniej punkt po punkcie sprawdzać, co jest istotne podczas weryfikacji tokenomii. Podsumowując, przeprowadzając analizę tokenomii danego projektu kryptowalutowego, musimy sprawdzić, dlaczego powstała dana kryptowaluta, jaka jest jej użyteczność, czy projekt zaplanował roadmapę, czyli w jaki sposób zespół chce rozwijać dany projekt. Musimy sprawdzić także podaż tokena, czyli ile tokenów będzie na rynku maksymalnie, ile ich jest teraz, w jaki sposób będą się pojawiać, jaka będzie inflacja tokenów i w jaki sposób będą te tokeny przepływać w całym ekosystemie. Musimy sprawdzić, czy na samym początku zespół albo wcześniej inwestorzy nie dostali bardzo dużej ilości tokenów, na przykład dziewięćdziesiąt procent, przez co jeżeli my kupimy coś z rynku, a zespół bądź wcześniej inwestorzy zdecydują się po jakimś czasie sprzedać wszystko, co mają, to tak naprawdę cena spadnie praktycznie do zera, ponieważ dziewięćdziesiąt procent tokenów, które są dostępne w obiegu, nagle zostaną sprzedane i my tak naprawdę zostaniemy z bezwartościowym tokenem, ponieważ już nawet ani zespół, ani wcześniej inwestorzy nie będą go posiadać. Oczywiście dodatkowo sprawdzamy, w jaki sposób sieć jest walidowana, czyli w jaki sposób są potwierdzane transakcje, czy mamy konsensus proof of work, czyli górnicy oddają moc obliczeniową swoich koparek po to, aby potwierdzać transakcje, czy jest proof of stake jak w Ethereum, gdzie wystarczy posiadać Ethereum i je zastejkować, czyli tak jakby zamrozić po to, aby te transakcje były potwierdzane, a my za to zamrożenie i potwierdzanie transakcji otrzymujemy nagrodę w postaci Ethereum.
jaka wysoka jest ta nagroda, czy jest jeszcze jakiś inny konsensus zastosowany. Dodatkowo każdy zespół może zaimplementować jakieś inne mechanizmy, które będą wpływać na to, że token będzie bardziej atrakcyjny, albo wręcz przeciwnie, będą to mechanizmy jakieś ukryte, które tak naprawdę będą działać na niekorzyść tokena. Musimy to wszystko sprawdzić, zweryfikować i wtedy dopiero jeżeli będziemy znać wszystkie aspekty, najlepiej będzie podjąć decyzję inwestycyjną, która będzie świadoma. Jeżeli się podobał odcinek i chcecie więcej takich, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Oczywiście przypominam o konkursie. Polega on na tym, że zostawiacie komentarz i subskrypcję pod tym filmem pomiędzy piątkiem a niedzielą włącznie. Ja w następnym tygodniu wylosuję jedną z osób, która spełniła te kryteria i ta osoba otrzyma ode mnie e-book, gdzie od A do Z tłumaczę, w jaki sposób samodzielnie sprawdzać tokenomię każdego projektu kryptowalutowego. Dzięki za wysłuchanie, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!